Rzeczy, które chcę zrobić przed 30. Po pierwsze, prawo jazdy. Ja wiem, że niektórzy robią to przed 20, ale ja jestem takim innym przykładem. To nie dlatego, że ja mi się nie chce, czy się boję, nie. Już wam tłumaczę. To ma naprawdę logiczne wyjaśnienie, to się da wyjaśnić, spokojnie. Prawo jazdy u nas jest bardzo drogie, bo kosztuje coś około 3000 euro. Ostatnio znajomi, którzy robili, płacili 4, 3800, 3200, to już było tak, wiecie, tak jak ktoś już umiał jeździć. Zastanówcie się, co ja mogę sobie kupić za 3000 euro, wiecie? Bo jest dużo rzeczy, które ja bym chciała, bardzo dużo. Albo wydam to na papierek, albo wydam to na te rzeczy, albo zaoszczędzę. Wiecie, o co chodzi, ale mimo to, jak już będę bogata, to wtedy sobie zrobię, bo dlaczego by nie? Chciałabym chociaż raz być na weselu, tak. <laughs> Nigdy nie byłam na żadnym weselu, a za to byłam na dwóch pogrzebach. Czy to świadczy coś o mnie? Nie wiem. Nikt mnie nie zaprasza. Nie wiem, czy to dobrze, bo z tego, co wiem, to trzeba jakiś prezent kupić, a prezenty są drogie, oprócz tego trzeba się ubrać, trzeba się jakoś zachować, a wiecie, jak to jest, nie? To jest czasami ciężko. Ale jeżeli ktoś z was chce mnie zaprosić na wesele, piszcie. Piszcie, nie? Ja wam kupię prezent nawet. Ale proszę, niech ktoś chociaż raz mnie zaprosi na to wesele. Fajnie by było. I ostatnią rzeczą, troszeczkę taką bardziej wesołą, jest to, żeby pojechać gdzieś sama, kompletnie. I fajnie by było, gdyby to naprawdę było jakieś odludzie typu Hawaje czy coś, bo to mam wrażenie, że bardzo uczy człowieka takiego, że musisz sobie po prostu radzić mimo wszystko sama. Ja jestem człowiek przypał, tak jak wiecie, już od wielu, wielu lat. Możliwe jest to, że nie wróciłabym cała z takiej wycieczki, z takiego tripa, ale warto spróbować mimo wszystko. Tak, to są rzeczy, które chciałam zrobić przed 30. Jak coś, to mam 21 lat, także mam 9 lat jeszcze na spełnienie tych wszystkich rzeczy. Mam troszeczkę czasu.